Prawie pięć pokoleń Polaków przez sto dwadzieścia trzy lata walczyło o odzyskanie niepodległości. W tym roku mija dokładnie sto lat od momentu, w którym Polska wróciła na mapę świata. Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na specjalne wydanie naszego programu. Rok dwa tysiące osiemnasty jest szczególnie świętowany przez Polaków na całym świecie. W naszej szkole tegoroczne obchody również miały specjalny charakter. Już w poniedziałek, piątego listopada, cała szkoła została udekorowana w biało-czerwone barwy, a oficjalne obchody rozpoczęły się szóstego listopada.
W tym roku głównej uroczystości towarzyszyła wyjątkowa oprawa muzyczna i artystyczna, taniec, rekonstrukcje, znakomita narracja i gra aktorska. Wszystko to sprawiło, że tegoroczne przedstawienie wyszło znakomicie.
Dzień ten ustanowiono świętem narodowym dopiero ustawą z kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Do czasu wybuchu drugiej wojny światowej święto obchodzono tylko dwa razy.
Gazety! Najświeższe wiadomości! Nasi wrogowie znów atakują! Gazety! Gazety! Najnowsze wiadomości prosto z Petersburga! Podpisanie drugiej konwencji rozbiorowej! Najświeższe wiadomości!
Nie było polskiego rządu, ani wojska, ani stolicy. Nie wolno było używać polskiej flagi ani godła. Za mówienie po polsku dzieci były karane, a dorośli trafiali do więzienia.
Patrzę na Was jako na kadry, z których rozwinąć się ma przyszła armia polska. I pozdrawiam Was jako pierwszą kolumnę kadrową.
W czasie oficjalnych obchodów uczniowie mogli spróbować regionalnych potraw, a także odczytać na forum swoje listy do przodków.
Czcigodni rodacy, przodkowie. Jak zapewne wiecie, zbliża się setna Rocznica odzyskania niepodległości przez Polskę. Więc pragniemy podziękować Wam, naszym przodkom, za Wasze poświęcenie.
Z racji na niepowtarzalny wydźwięk tego święta, uczniowie nie tylko mogli posłuchać o historii naszego narodu, ale również uczestniczyć w szeregu pokazów historycznych, między innymi pokazie walki na szable i zajęciach z chopaka, czyli słowiańskiej sztuki walki.
Pokaz walki na szable połączony z lekcją historii, jak również lekcja chopaka. Te dwa niecodzienne wydarzenia sprawiły niemałe poruszenie wśród uczniów. Dzięki tegorocznym uroczystościom uczniowie mogli poznać dotąd nieznaną cząstkę naszej historii, a przy tym dobrze się bawić.
Na wszyscy, wszyscy na Czekamy, gotowi? Wszyscy gotowi?
Aby podkreślić rangę setnej rocznicy odzyskania niepodległości, nasza szkoła włączyła się w szereg akcji upamiętniających to wydarzenie, między innymi akcję Ministerstwa Oświaty Rekord dla Niepodległej, w ramach której w piątek dziewiątego listopada o godzinie jedenastej jedenaście odśpiewaliśmy wspólnie hymn państwowy. Nasza szkoła była jedną z ponad dwudziestu czterech tysięcy placówek oświatowych, które przystąpiły do akcji.
Po odśpiewaniu hymnu uczniowie wypuścili w górę wypełnione helem biało-czerwone balony.
W ramach obchodów rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości uczniowie mogli również zobaczyć różnorodne regionalne tańce ludowe przygotowane i zaprezentowane przez poszczególne klasy.
Kujawiak, polka i polonez to tylko niektóre z tańców, które mogliśmy podziwiać. Każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Były tańce szybkie i wolne, wesołe i dostojne, wykonywane przez młodszych i starszych uczniów, a gromkich braw nie było końca. Na koniec cała społeczność szkolna odtańczyła na boisku poloneza.
Ej, kiedy kończy się boisko?
Obchody jedenastego listopada na pewno pozostaną na długo w pamięci naszych uczniów, a wraz z nimi wiedza o trudnej przeszłości naszego narodu. To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w tym specjalnym wydaniu naszego programu. Jakub Skoneczny, dziękuję za uwagę.